z Ewangelii według Świętego Marka. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg, zebrał się wielki tłum wokół niego, a on był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: Moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim a wielki tłum szedł za nim. I zewsząd na Niego napierał. A pewna kobieta od dwunastu lat cierpiała na upływ krwi, wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe swe wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Posłyszała o Jezusie, więc weszła z tyłu między tłum i dotknęła się Jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym choć dotknęła Jego płaszcza, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął mojego płaszcza. Odpowiedzili Mu uczniowie, widzisz, że tłum zewsząd Cię ściska, a pytasz, kto mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta, Podeszła, zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało, pa padła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej, córko, twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju i bądź wolna od swej dolegliwości. Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli, Twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc co mówiono, rzekł do przełożonego synagogi: Nie bój się, wiesz tylko. I nie pozwolił nikomu iść z sobą z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Widząc zamieszanie, płaczących i głośno zawodzących, wszedł i rzekł do nich: Czemu podnosicie wrzawę i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca i matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita Kum, to znaczy dziewczynko, mówię ci wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła. Miała bowiem 12 lat, i osłupieli wprost ze zdumienia przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym się nie dowiedział i polecił, aby jej dano jeść. Oto słowo pańskie.